Dzień dobry, witamy serdecznie ze Świnoujścia z konferencji P S E W dwa tysiące dwadzieścia cztery. Moim gościem jest pan Wojciech Sztuba, partner zarządzający T P A Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, proszę powiedzieć, no dużo dzisiaj na konferencji rozmawia się o perspektywach rozwoju energetyki wiatrowej, takiej czy innej, e, ale podstawowe je-, pytanie jest takie, co jest dzisiaj główną blokadą, co jest dziś-, dzisiaj głównym hamulcem rozwoju energetyki wiatrowej na lądzie?
Bez wątpienia po liberalizacji reguły dziesięć H, która była takim głównym hamulcowym przez wiele lat, teraz na pierwszą pozycję wysuwa się ograniczenie w dostępie do sieci. Czyli przyłączanie nowych projektów do sieci jest praktycznie niemożliwe albo bardzo utrudnione, co wynika z różnych względów, przede wszystkim z fizycznych ograniczeń dostępowych do punktów zasilania, do G P Z-ów, do możliwości odbiorczych sieci, która wymaga olbrzymich nakładów i o tym może za chwilę też powiem parę słów. A po drugie też z tego, że system regulacyjny, czyli na poziomie nie fizycznym, a prawnym, też może zostać i powoli jest, ale jeszcze nie w wystarczający sposób, przygotowany do tego, żeby na niezmienionej infrastrukturze sieciowej przyłączać dodatkowe moce, które mogą być przyłączane w nowych rozwiązaniach, na przykład takich jak cable pooling, czy, czy zmiana e, procedur e, przyłączy, przyłączania nowych instalacji e, według no, na przykład nie mocy znamionowej e, źródła, tylko tego, jaki ma profil produkcji, jak może być skorelowany z innymi źródłami na tym samym punkcie przyłączeniowym. Natomiast faktycznie sieć sama w sobie wymaga olbrzymich nakładów finansowych związanych z jej modernizacją i z rozbudową, czyli nowymi inwestycjami. Teraz jesteśmy w okresie, w którym właśnie udrożniono środki z K P O, środki europejskie, bardzo duża ich część jest przeznaczona na ten właśnie cel i to się już przygotowuje. Aczkolwiek wiemy, że mm, i tu będzie dużo problemów takich praktycznych związanych z tym, jak te środki mają i mogą zostać wydatkowane, bo to są dziesiątki miliardów euro u każdego z operatorów sieci, sieci dystrybucyjnych i także w P S E, w, w, na poziomie sieci przesyłowej. Sama kontraktacja do, jakby wykonawców tych prac to jest wąskie gardło, które może, które może, może się okazać też poważnym ograniczeniem w zakresie szybkiego dowiezienia tych założeń modernizacyjnych, które są tak pilne.
A proszę powiedzieć, jeżeli chodzi o morskie farmy wiatrowe, to również wyzwaniem pozostaje stan sieci i problem z przyłączeniami, czy tam o, ograniczenia są inne?
Tak, to też jest jedna z, z kwestii, bo wyprowadzenie mocy z pierwszych projektów, które pojawią się na polskim morzu na ląd, wymaga realizacji projektu nie tylko po stronie inwestora, ale także po stronie sieci odbiorczej. To będą sieci przesyłowe najwyższych napięć. Natomiast to nie jest akurat tutaj Najwyższy priorytet, jak się zdaje, dlatego że tutaj harmonogram po prostu inwestycyjny jeszcze jest rozłożony. Pierwsze, pierwszy prąd ma popłynąć dopiero za dwa lata, więc tu zakładałbym, że tutaj da się to jeszcze wykonać i problemy, można powiedzieć, są troszeczkę inaczej rozłożone. Widać, że development projektów offshore'owych rozwija się dość dynamicznie, także w drugiej fazy i tu potrzebna infrastruktura towarzysząca, nie tylko przesyłowa, nie tylko sieciowa, ale też pozostała portowa, serwisowa, montażowa, ona jakby jest trochę w tyle, tak? Wymagałaby nadgonienia po to, żeby nie, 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 nie generować opóźnień tego harmonogramu budowy pierwszej i drugiej fazy.
Jednym z takich również flagowych tematów, zarówno tutaj na konferencji, jak i w ogóle w branży energetycznej, są kontrakty P P A, czyli Corporate Power Purchase Agreements. A proszę powiedzieć, jakie są perspektywy rozwoju tego, e, tego sposobu finansowania kontraktów? A może w skrócie, czy one, e, czy one staną się, e, po prostu głównym źródłem, głównym sposobem, e, dopinania finansowania dla projektów wiatrowych, bo coraz bardziej chyba na to wygląda, prawda?
Tego do końca nie wiadomo, czy tak czy będzie tak, taki, tak, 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 no, tak to się stanie, że to będzie pierwsze i główne i dominujące źródło, chociaż na to wskazuje dzisiejszy stan na przykład rynku aukcyjnego, który dla nowych źródeł wiatrowych jest praktycznie bez znaczenia. No, no, ostatnie aukcje to już są bardzo niskie budżety, na dodatek budżety utylizowane w żenująco niskim stopniu. Aukcja zeszłoroczna to, to zaledwie trzy projekty wiatrowe o łącznej mocy dwadzieścia cztery i pół megawata, o ile zostaną zbudowane. Reszta, około sześćset megawatów, to suma w, samo w sobie też to jest bardzo mały, mały, mały koszyk. To jest, to są projekty fotowoltaiczne, tak? Około dwustu projektów fotowoltaicznych, także tam wiatr bierze poniżej pięciu procent, w tym koszyku powyżej jednego megawata aukcyjnym. Jest jeszcze drugi koszyk dzielony z, z P V-ką poniżej jednego megawata, tam w ogóle nie ma wiatru, tam już jest czysto. Także aukcja się rzeczywiście przestaje być liczącym się narzędziem e, zabezpieczania strumienia przychodów, które jest ważne dla finansowania i bankowania projektów, co nie znaczy, że tak musi być. I liczyłbym na to, zakładałbym, że model aukcyjny powinien zostać też zaadresowany w odpowiedni sposób po to, żeby kolejne aukcje w kolejnych latach jednak pozwoliły na to, żeby również tym kanałem generować wzrost portfela O Z E w Polsce na, na lądzie, portfela wiatrowego. Natomiast umowy C P P A bez wątpienia mają teraz swój czas, dynamicznie się rozwijają. Nie ma ich jeszcze tak dużo. Tych, o których piszemy w naszym raporcie, jest sześćdziesiąt kilka.
One, one się pojawiły całkiem niedawno, w osiemnastym roku po raz pierwszy, teraz ich jest coraz więcej, popyt jest po prostu duży, bo to nie jest tylko popyt ze strony inwestorów, którzy chcą budować O Z E, ale to jest też popyt ze strony przemysłu, który jest odbiorcą, zwłaszcza przemysłu energochłonnego, który potrzebuje energii w ogóle w przewidywalnych cenach, tak? Co w przypadku dużej zmienności cen na rynku hurtowym jest, jest problemem bardzo dużym. A po drugie potrzebuje energii zielonej, bo tu mamy też dużo zmian w zakresie tak zwanego obszaru E S G, gdzie dekarbonizacja procesów w wielu firmach, w bardzo różnych branżach, ze względu na globalne łańcuchy dostaw, na wymogi E S G, także one wchodzą w życie dla dużych przedsiębiorstw od stycznia przyszłego roku w Polsce. To temat, który już od wielu lat, a od, od, od przyszłego roku w jeszcze większym stopniu, dotyczy bardzo różnych branż. One muszą po prostu dążyć do tego, żeby zużycie energii elektrycznej, jakie jest w ich procesach zaszyte, było pokryte w jak największym stopniu z energii nieemisyjnej.
E, Przy okazji konferencji P S E W o, T P A tradycyjnie już publikuje raport, prawda, podsumowujący no, sytuację na rynku e, w ciągu ostatniego roku. E, I tym razem e, podczas wczorajszej publikacji e, zauważyłam, że w raporcie jest nowy rozdział poświęcony przemysłowi wiatrowemu. Dlaczego to jest teraz e, tak ważny, a, tak ważny no, temat po prostu?
Tak, to jest taka nasza tradycja trzech wydań ostatnich. To było jedenaste wydanie naszego raportu wspólnie z P S E W-em i z, i z kancelarią D W F. Taka tradycja, w której dodajemy dodatek specjalny do każdego wydania i w tym roku rzeczywiście postanowiliśmy, że to będzie przemysł wiatrowy, czyli łańcuch dostaw, zarówno dla offshore'u, jak i dla onshore'u. Offshore jeszcze nie istnieje fizycznie na polskim morzu, co nie znaczy, że nie ma w Polsce firm, które są już od dawna w łańcuchu dostaw globalnego offshore'u. Takich firm jest całkiem sporo. W onshore oczywiście tym bardziej, bo to już jest realny rynek lokalny. Niemniej to, co będziemy obserwować ze względu na agendę rozbudowy portfela i onshore'owego, i morskiego, no to będzie olbrzymia dynamika przyrostu. Czy, czyli będą pojawiały się nowe firmy na, na polskim rynku, które będą produkowały komponenty w, w, do produkcji turbin wiatrowych na lądzie i na morzu i komponentów związanych z instalacjami wiatrowymi. Będzie ich coraz więcej i one mogą funkcjonować na różne sposoby. Można zostawić to rynek tak, jak, taki, jakim jest, czyli niech robią i inwestują na własne ryzyko i na własny koszt, albo próbować to trochę wesprzeć po to, żeby ten biznes miał dodatnie efekty mnożnikowe dla całej polskiej gospodarki, dla P K B, po to, żeby nie był na chwilę, bo przecież farmy polskie się na przykład offshore'owe wybudują w, no powiedzmy w kilkanaście lat, ale nie musi być tak, że ten, ten, ten biznes dostawczy w Polsce zniknie albo go w ogóle nie będzie, bo będą one obsługiwane dostawami z, spoza Polski.
To, co się uda wybudować w Polsce jako przemysł wiatrowy właśnie, z całą pewnością będzie miało szansę pozostać liczącym się graczem w globalnym biznesie offshore'owym czy, czy lądowym, bo tak to działało też w innych państwach. A poza tym to są wysokotechnologiczne, nowoczesne branże i nawet jeżeli kończą się projekty inwestycyjne w takim obszarze jak polski offshore, to, to, to ten, ten kapitał i społeczny, i kwalifikacji, i profesjonalny ludzi związanych z tym personelu, który się szacuje na około dwieście tysięcy w ciągu najbliższych piętnastu do siedemnastu lat, to z nami zostanie. To po prostu jest coś, w co warto inwestować. Dlatego mówimy w raporcie też między innymi o tym, jakie są dostępne instrumenty wsparcia dotacyjnego, podatkowego, zachęt inwestycyjnych dla, dla tego, dla tego obszaru, bo one też mają znaczenie przy podejmowaniu decyzji o lokalizacji e, inwestycji.
A to jest o tyle ważne, że wraz ze zmianami na rynku energii, w ogóle na rynku europejskim, no coraz bardziej istotne wydaje się budowanie tych lokalnych łańcuchów dostaw i bazowanie na lokalnym, a przynajmniej zdywersyfikowanym przemyśle. I jest to jeden z tematów, które są poruszane na konferencji P S E W dwa tysiące dwadzieścia cztery. Moim gościem był pan Wojciech Sztuba. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.